Witam ponownie, panowie. Jednym z tematów, który przyprawia wielu facetów o zawrót głowy, jest dobór kolorów. Niezależnie czy to chodzi o pomalowanie mieszkania, dobór scenerii pod fotografię, czy dobór ubrań. Niektórzy w jakiś magiczny sposób zawsze wiedzą, jak to zrobić. Dlaczego te kombinacje, mimo tego, że są pełne kolorów, ciągle wyglądają bardzo dobrze? Ja jestem wielkim fanem stwierdzenia, że wszystko da się rozłożyć na czynniki pierwsze, przeanalizować i zrozumieć, łącznie z tematyką łączenia kolorów. I jedną z rzeczy, która nam to może ułatwić, jest coś, co się nazywa kołem kolorów i dzisiaj o nim porozmawiamy w prosty i przystępny sposób, tak aby na końcu można było zastosować to w praktyce. Panowie, zaczynajmy! Oto nasze koło. Gotowe. To jest koło kolorów stworzone przez Isaaca Newtona, mężczyznę, który nie był artystą. I może nam posłużyć do tego, aby zrozumieć, jak dobierać ze sobą kolory, aby tworzyły tak zwaną harmonię. Jest kilka kombinacji. Pierwsza to jest dobór kolorów uzupełniających, czyli leżących dokładnie naprzeciwko siebie. Przykładowo niebieski i pomarańczowy, albo żółty i fioletowy. Te kolory do siebie pasują, ale tworzą bardzo silny kontrast. To znaczy, że trzeba uważać z ilością. Przykładowo, jeżeli założymy niebieskie spodnie i pomarańczową koszulę, to pewnie będziemy widoczni z odległości pięciu kilometrów. Ale jeżeli założymy niebieski garnitur i pomarańczową poszetkę, to będzie wyglądać to bardzo, bardzo dobrze i lepiej niż gdybyśmy założyli poszetkę taką czy żółtą. Druga kombinacja to są kolory analogiczne, czyli leżące koło siebie, przykładowo te trzy. Jest to kombinacja o wiele spokojniejsza, nie tworząca już takiego kontrastu jak wcześniejsza. Przykładowo, takie mogą być spodnie, taka marynarka, taka koszula. Albo taka marynarka, taki krawat, taka poszetka. Trzecia kombinacja to są dwa trójkątne schematy kolorów. Taki oraz taki. To są zestawy kolorów, które nie tworzą już tak silnego kontrastu jak pierwsza kombinacja, jak kolory uzupełniające leżące naprzeciwko siebie, ale tworzą większy niż kolory analogiczne leżące koło siebie. Aby ta kombinacja działała, należy jeden kolor wybrać jako kolor główny, natomiast dwa pozostałe na trójkącie jako kolory pomocnicze, uzupełniające. Przykładowo, malujemy ściany w pokoju na kolor niebieski.
Wtedy dodatki w pokoju mogą być koloru tego oraz tego lub tego i tego. Jeżeli weźmiemy węższy trójkąt, należy znowu uważać z ilością, będzie kontrast większy. Jeżeli szerszy, możemy tych dodatków dać więcej. Są jeszcze kombinacje z użyciem czterech kolorów, po prostokącie i po kwadracie, ale ja osobiście uważam, że cztery kolory to już jest za dużo i zaczynamy tworzyć choinkę. Dobrze, rozszerzmy nasze koło i oprócz kolorów podstawowych mamy teraz kolory z domieszką czarnego, czyli ciemniejsze, oraz te same kolory z domieszką białego, czyli jaśniejsze. Czwarta kombinacja to jest tak zwana monochromatyczna, czyli łączymy ten sam kolor o różnym nasyceniu barw. Przykładowo taką. Sama kwestia barw jest również bardzo istotna. To, co warto wiedzieć, to barwy ciemniejsze są bardziej popularne jesienią, zimą, kolory jaśniejsze są bardziej popularne latem i wiosną. Kolejna rzecz, to jak zestawiamy kolory, to starajmy się je zestawiać w tych samych barwach, w tych samych odcieniach. Przykładowo, jasny fioletowy łatwiej jest zestawić z jasnym żółtym niż z ciemnym żółtym. Ciemny fioletowy łatwiej jest zestawić z ciemnym żółtym. Nie jest to żelazna zasada, ale znowu w ten sposób jest łatwiej. To, czego nam brakuje na naszym kole kolorów, to czarnego, brązowego, szarego, białego, beżowego. To są kolory tak zwane neutralne. Co to znaczy? One będą pasować z większością kolorów z koła kolorów. Przykładowo czarne spodnie i dowolny kolor z koła. Również będą pasować same ze sobą bardzo często. Przykładowo brązowy garnitur, beżowa koszula, czarna poszetka. Bardzo często pokoje w stylu skandynawskim są urządzone właśnie z tych kolorów. Jest tam dużo beżu, dużo białego, czarnego, brązowego. Dlaczego? Zestawienie ze sobą pasuje, jest dość minimalistyczne, same w sobie, samo w sobie dobrze wygląda oraz do pokoju można wstawić różnego koloru dodatki i będzie to dobrze wyglądać tak długo, jak dodatki są zestawione ze sobą według wcześniej wspomnianych zasad. No dobrze. Powiedzieliśmy o kolorach neutralnych, powiedzieliśmy o kole kolorów, o tym, jak łączyć kolory uzupełniająco analogicznie dwa schematy trójkątne oraz monochromatycznie, jak zacząć korzystać z tego na co dzień. Jednym ze sposobów jest wydrukowanie pliku, który znajduje się pod filmikiem, który zawiera dokładnie te karty i za każdym razem, jak próbujemy zestawić ze sobą kolory, sprawdzenie, czy jest to zgodne z którymiś wcześniej wspomnianymi wskazówkami. To nie są żelazne zasady, to są wskazówki, które mają nam ułatwić życie. Przykładowo malujemy ścianę ten kolor, jakiego koloru powinny być zasłony i dodatki.
Chcemy się ubrać minimalistycznie, profesjonalnie, może coś z kolorów neutralnych. Chcemy mieć jakiś kolorowy akcent do garnituru, no to wiemy, jak dobrać ze sobą dodatki. Chcemy zestawić tło pod fotografię, może monochromatycznie. I tak dalej, przykładów jest wiele. Panowie, to wszystko na dzisiaj. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia już wkrótce.